To jest wasza wina. Tak, tak, to jest wasza, wasza i tylko i wyłącznie wasza wina. Zmusiliście mnie do tego. Zmusiliście mnie do tego, bym poszedł do kina na anime o koszykówce. Mój sport, moja miłość, moja koszykówka i anime. Uff, uff. Wiedziałem, wiedziałem, całym sobą wiedziałem, że będzie źle. Całym sobą wiedziałem, że będę krzyczał, że będę się denerwował. I wiecie co? Dobrze się bawiłem. Ja nie, nie, teraz powinien, aaa, Kevin, aaaa! Jakim cudem? What happened? What happened? The First Slam Dunk to jest anime, które jest na podstawie mangi, która już też miała swoją ekranizację anime w latach dziewięćdziesiątych od ziomeczka, który jest mega fanem koszykówki od dawna. Co więcej, pisze mangę teraz o koszykarzach, ale jeżdżących na wózku. Ło kurna, ziomek! Dobra, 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 sprawdźmy, jak do tego doszło, bo, bo najwyraźniej Julian pokochał anime o koszykówce. Reżyserem i scenarzystą The First Slam Dunk jest Takehiko Inoue, ziomek, który jest także twórcą mangi, co nie jest, nie zdarza się zawsze, to jest jego debiut reżyserski, to jest jego debiut też jako scenarzysty do e, pełnometrażowego anime i on wziął się za ten projekt, ponieważ zobaczył pierwsze wizualizacje i bardzo go zachęcili do tego. Zresztą prawdopodobnie też dlatego, ponieważ jego mangi i jego pierwsza adaptacja anime z lat dziewięćdziesiątych na tyle dobrze się sprzedała, że prawdopodobnie producenci no, mogli sobie pozwolić na to, żeby powiedzieć: masz, rób, jesteś na tyle dużym nazwiskiem, że w ciebie wierzymy. On, jedną rzecz, którą powiedział w wywiadach, było to, że zależało mu na tym, żeby dodać troszeczkę więcej życia. On użył stwierdzenia, żeby dodać krwi bohaterom i chciał też sprawić, to jest jedna z fajnych rzeczy, on chciał, żeby ten film działał zarówno dla całkiem nowych widzów, jak i dla widzów, którzy już znają mangę, znają anime, znają wszystko. To jest coś, jak on to powiedział tak, o, już cię facet szanuje mega, bo dokładnie tak ma być. Nawet jeżeli historia, która jest opowiadana, już była w jakiś sposób opowiedziana w mandze, to on powiedział, nawet osoba, która to wszystko już czytała, zobaczy to z innej perspektywy. On napisał ten scenariusz, żeby to była inna perspektywa. I cały film, uwaga, uwaga, cały film tak naprawdę to jest jeden mecz. Od pierwszego do ostatniego gwizdka. To jest cała nasza fabuła. Myślisz sobie, o kurczę, Ciekawe, no nie? I tak, no dobra, ale on skacze czasami i robi retrospekcję, więc mamy mecz, w trakcie którego poznajemy naszych bohaterów, naszą piątkę bohaterów grających w kosza. Znowu, bardzo ciekawy zabieg. Muszę przyznać, mega mi się podoba ten zabieg w tej kwestii, że dla osoby wchodzącej ty dostajesz, ok, widzisz, że jakiś zawodnik w jakiś sposób gra, a potem troszeczkę się dowiadujesz dlaczego. Trochę pogłębiasz i znowu pogłębiasz i znowu pogłębiasz. Bardzo fajny zabieg, który z jednej strony daje też taki oddech. Jako osoba, która ogląda, wiecie, to jest troszeczkę jak z wyścigami. Jak oglądasz film o wyścigach, o walkach i tak dalej, no to to jest ten element taki, okej, walczą, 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 a teraz przerwa, teraz jest okej, okej, oddech, ponieważ film musi mieć pewien rytm. I tutaj to jest po to, żeby nadać pewien rytm temu anime i muszę przyznać, rytm jest całkiem nieźle zachowany, właściwie do ostatnich dwudziestu minut. Więc tutaj dostajemy właśnie te takie fajne wstawki, które sprawiają, że ci bohaterowie szybko stają się, no nie powiem, dobra, trójwymiarowy to jest za dużo powiedziane. W miarę trójwymiarowi. Właściwie każdy z nich dostaje chociaż kilka takich małych elementów, które podbudowują. Co więcej, naszym głównym bohaterem jest ziomeczek, który jest małym rozgrywającym. W ogromnej ilości filmów. Ja, uwierzcie mi, widziałem chyba każdy film koszykarski, może poza, nie wiem, Be Like Mike, bo tam grał Lil Wayne, nie wiem, Lil coś tam tam grał. Lil Bow Wow tam grał i miał buty Mike'a, nie, nie, szanujmy się, nie oglądam takiego gówna. Ale oglądałem każdy, więc wiem jak najczęściej jest. Jeżeli jesteś małym rozgrywającym, to musisz oddać rzut ostatni, musisz być najszybszy, najlepszy, najmocniejszy, bla, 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 bla. No nie? Jasne. A tutaj oni już, już w tym momencie, mimo tego, że robią z rozgrywającego główną postać w tym filmie, to nie jest ona najwięcej punktującym, najszybszym, Allenem Iversonem, wiecie, nowym, najlepszym zawodnikiem, Stephenem Curry i w ogóle, wow! Ja zawsze mówię Steven, ja wiem, Stephen. Um, I to jest fajne, ponieważ ja oglądam ten mecz i tak myślę sobie, okej, obserwujemy jego drogę, obserwujemy jego drogę, która w dodatku jest drogą radzenia sobie ze stratą. I nagle dostajesz tak, o kurczę, fajne, mimo tego, że ja rozumiem, ja widziałem różne typu, e, tego typu anime, a nawet tak naprawdę Tygrysia Macka, gdzie mamy, zaczynamy od straty, ta strata jakoś wpływa na ciebie, że jesteś zamkniętym w sobie typem, ale dostajesz zrozumienie, dlaczego jesteś zamkniętym w sobie typem. Ale tutaj to jakoś bardzo fajnie działa, ponieważ jest to zbilansowane, bo nie jest on ani super, hiper łubu-dubu koszykarzem, takim, że wiecie, przeskakuje budynki, nie jest aż tak zamknięty w sobie, że to jest masakra, nie jest aż do przesady śmieszkowaty. Właściwie żadna z postaci poza jedną, która jest robiona na modelu Dennisa Rodmana i jest tylko tym, W tym filmie ona jest wyraźnie comic reliefem, to żadna postać, co jest ogromnym plusem, nie jest sprowadzona do absurdu. Nie jest żenująco absurdalna. Teraz podam mój przykład, który wy wiecie, że ja nienawidzę Inosuke i tego drugiego ziomeczka, który zasypia i wtedy walczy, a jak się obudzi, to się wszystkiego boi, drze mordę i mówi, ja chcę żonę. Oczywiście o Demon Slayerze mówię. To, to ten sposób przeniesienia na zasadzie każda postać musi być tak przerysowana, bo inaczej anime się nie sprzeda albo manga się nie sprzeda. Tutaj pan reżyser mówi, fuck you. Da się zrobić osoby, które czasami momentami trochę przesadzą, no nie? Czasami jest troszeczkę hiperbola, ale tak naprawdę są bardzo ludzkie. Bardzo normalne. Co więcej, to co dla mnie sprawia, że ten film działa, i mówię to jako osoba, która, mówię, widziała prawie wszystkie filmy o koszykówce, jakie są. Gra w koszykówkę, no teraz może już nie gram, ale grała całe życie właściwie w koszykówkę, na różnych poziomach, jeździła na Mistrzostwa Polski i tak dalej. Mówię to jako osoba, która, no, no, no zjadła, która wciąż ogląda mecze koszykówki i płacze czasami, jak ktoś tam wygrywa albo coś w tym rodzaju. No w tym roku może nie, ale jak na przykład wygrał, jak wygrał Giannis, jak wygrał Stephen Curry, jak wygrał Garnett, to płakałem jak głupi, jak oglądałem jego, albo płakał ze smutku, jak przegrywał Karl Malone. Więc mówię to jako ta osoba. To, więc powiedzmy, że mój feel koszykarski jest mega, mega wymagający. Jako osoba mega, mega wymagająca mogę powiedzieć, że ten film zarówno z punktu widzenia koszykarskiego robi bardzo dobrą robotę, by odtworzyć ruch, by odtworzyć dynamikę zespołu, by odtworzyć dramatyzm, by odtworzyć, yy, odtworzyć zachowania ludzi na boisku. To jest jedna strona, a z drugiej, ze strony tych zawodników i ich treningów, ich Um, takich motywacji, tego jak oni rozumieją koszykówkę, nawet tego jak grają sobie na boisku przed, przed szkołą, to wszystko jest zajebiście odtworzone. To czytanie gazety sobie koszykarskiej i gdzieś tam i myślenie sobie, że to ja jestem w tym miejscu. A to trenowanie samemu kozłów pod nogą, kozłów za, za, za nogami i gdzieś tam uderzanie się. Niechęć grania z jakimiś tam typkami, ponieważ ja myślę tylko o swoim jakimś tam rozwoju, albo tak naprawdę przepracowuję emocjonalne rzeczy, kozłując piłkę na boisku. Tutaj to dostajemy. Dostajemy ziomeczka, który, który tak naprawdę ma, ma, jest troszeczkę takim opiekunem trochę e, i, i ma w sobie takie nieustanne poczucie, kurczę, no możesz się poddać, i musi walczyć z tym, że, że jakaś część jego mówi, no dobra, no już zrobiłeś swoje, możesz się poddać. I on musi z tym e, niejako walczyć. Masz, masz innego ziomeczka, który jest tak, tak bardzo wzorowany trochę na Peja Stojakowiczu, troszeczkę na Rayu Allenie, na Reggie Millerze, czy jestem takim cichym ziomeczkiem, a to wiecie, to jest to jest ta cicha postać na przykład z, nawet z Tsubasy, która jest bardzo cicha, ma bardzo zmrużone oczy najczęściej, ciemne włosy najczęściej i ona bardzo się ma, rzadko odzywa, ale jest najlepsza, na przykład najlepszym w walce mieczem. To jest tego typu typek, który ma zajebiście wyrobiony nadgarstek. I uwaga, są te, znowu takie pierdółki, na zasadzie ten ziomek jest mega zmęczony, ale dostaje piłkę i rzuca i W pewnym momencie nagle dostajemy jego myśli i jego myśli, które mówią o tym, że no on się nie może ruszać, ale ręka, ręka działa. I słyszę wtedy ten dźwięk, dźwięk oczywiście siatki, przepalanej przez piłkę. Mówi, to jest coś, co zawsze dodaje mi sił. Ja mówię, ja znam takich koszykarzy, znam ludzi, którzy po prostu nie mam siły, ja się ledwo co słaniam na nogach, dostaję podanie i ta osoba po prostu automatu. Auto, ja nie wiem jakim cudem, on potem opuści te ręce i mówi, kurde, mam wszędzie, ja nie mogę podnieść rąk, żeby ci podać ręki, ale dostanę piłkę, pup. I jest ten rzut, bo jestem Peją Stojakowiczem, jestem Rayem, Rayem Allenem. To tak, tak działa, więc to jest cudowne w tym filmie, że charaktery tych postaci tak bliskie są w zachowaniu, ale także w zachowaniu koszykarskim do prawdy, w cudzysłowie do prawdy, na zasadzie do prawdziwych zachowań koszykarzy. Zresztą to jest coś, co mnie zafascynowało, że oczywiście to jest anime, więc będziemy mieli siedemnastolatków, którzy są troszkę za wysoko skaczą, niektórzy trochę za, za mocno dankują. Okej. Ja to przymykam na to oko. Ale jednocześnie dostaniemy kilka świetnie pokazanych zasłon, ruchów koszykarzy, nawet zawołanie zagrywki, nawet e, jak powinna noga iść, kiedy idzie kozioł pod nogą i jak druga noga powinna, na, czym, na której nodze powinien być ciężar w momencie, w którym ruszasz, żeby wyprzedzić swojego obrońcę, jak obrońca powinien się ruszać. Moment jest, było kilka zagrywek i takich pokazanych zagrywek, gdzie piłka gdzieś idzie, a ja, ja po prostu wiem, co powinno się stać i, i jest, jest tak piękne, tak płynne odtworzenie tego. Ja jako osoba, która gra głównie pod koszem, jak widzę taką akcję, gdzie mamy ziomeczkę, on dostaje piłkę, on od razu robi delikatniutki ruch i ciach, i hak. Ja mówię, o, ja miałem ciarek, gdy on to zrobił, bo to było tak przepięknie odtworzone, tak klas, to, to był, tak zachowuje się porządny center. Wiecie, to jest coś, co, co nie jest łatwe do odtworzenia, bo mówię, ja, mnóstwo filmów, obejrzyjcie sobie Above the Rim z Tupakiem. Tam nie ma czegoś tam takiego. Obejrzcie sobie nawet ten nowy film, który zrobił Adam Sandler. Tam mamy bardzo dużo normalnej koszykówki do momentu, aż trzeba zrobić kosz, stratę lub przechwyt. Bo wtedy jest cięcie i ustawiamy, że odrób wysoki kozioł, aha, zabrałem ci piłkę. Anime ma ten plus, że może wszystko przepięknie wyreżyserować. I tak, będziesz miał ziomeczka, który skacze i nie wiadomo skąd bierze się i nagle jest i bum, i bloczek. I jasne. Ale jest tak dużo tych takich fajnych, malutkich smaczków, jeżeli chodzi o, o ruch. Na przykład ustawienie stóp przy rzucie za trzy. Na zasadzie jak że osoba biegnie i w momencie, w którym wybiega, ona, ona nie skacze, nie spada w ten sposób, tylko spada w ten sposób, przodem do kosza. To jest jedna z rzeczy, którą się uczysz, bo wtedy twoje ciało automatycznie się obraca i łatwiej wychodzisz. Lepiej wychodzisz pionowo, żeby móc oddać rzut. Ja wiem, to są bzdurki. I dla was, część z was może powiedzieć, Julian, ale nas to nie obchodzi. Ja, to nie wpływa dla nas na jakość filmu. Dla mnie wpływa. Dla mnie wpływa, ponieważ miałem ogromnie wysokie wymagania wobec tego filmu, ponieważ jest, kocham koszykówkę może bardziej niż ten pan, który jest autorem. Więc dla mnie to było mega ważne, bo inna, każda inna rzecz by mnie wybiła z rytmu. Zresztą wybiła mnie, wybiły mnie trzy właściwie, albo trzy, albo cztery rzeczy. Jedna rzecz, kiedy był zagwizdany faul w, w ataku, nie, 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 on był na tak zwanym e, w, w pomalowanym, więc tak naprawdę to byłby jego faul. Jedna, że zasady dotyczące czasu. Czas leciał, kiedy nie powinien lecieć. Możliwe, że w japońskich szkołach jest inaczej i po koszu ten czas leci. Obecnie czas się zatrzymuje po koszu, szczególnie w ostatnich minutach. W pierwszych minutach w ligach amatorskich się nie zatrzymuje, więc możliwe, że to jest kwestia japońskich przepisów, a nie a, a nie jakiegoś tam błędu. No i raz gdzieś tam były jakieś takie rzeczy, na przykład kwestia, że to są naprawdę fajnie pokazani koszykarze, którzy robią wiele normalnych, mądrych rzeczy, ale trenerów mają kretynów. Bez dwóch zdań. Trenerzy to są kretyni, ponieważ dostajemy tu jakąś sytuację, gdzie nagle rzucona jest strefa i krycie na całym i ojeju, jeju, pięć strat z rzędu, co w ogóle jest niemożliwe, dopiero wtedy jest brany czas i nie jest pokazane, właściwie jest pokazane, no dobra, ty podasz temu, temu, a przecież każdy, każdy trenujący w liceum trenował, jak się rozbija krycie na całym boisku, więc tam było oczywiście tu, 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 bum, kosz. Wszystko oczywiście grane piłką, a tutaj nic nie jest grane piłką i to są te takie elementy, które mogą cię zirytować w niektórych momentach, jeżeli grałeś w kosza. Ale z drugiej strony, na przykład był moment, że, że mamy tutaj dyskusję o walce o zbiórki, bo mamy Dennisa Rodmana, kretyna naszego, to on jest troszeczkę jak Inosuke. Trochę tak, bo on jest głupi, uważa się za geniusza, uważa się za najlepszego, cztery miesiące gra w kosze, gra w kosza i jednocześnie uważa, że jest niezwykle silny, ale nie za bardzo umie rzucać. Pasuje, pasuje. Plus Dennis Rodman umiał rzucać, tylko że potem przestał chcieć. Zapraszam, on w Detroit ponad dwadzieścia punktów na mecz. W San Antonio robił ponad, albo w Detroit, albo w San Antonio robił powyżej dwudziestu punktów na mecz. Ale więc mamy pokazane, skaczą, skaczą, skaczą. I ja jako osoba, która grała pod koszem i która uczyła innych dużych, w cudzysłowie, grać pod koszem. Miałem tak, że jedną z lekcji było zastawię. Jako trener, bo bawiłem się w trenerek amatorski, mówiłem, trenujemy zastawianie, więc jest rzucenie piłka, piłka ma spaść na ziemię. To była jedna z fajnych rzeczy, którą się uczyło. Ma spaść na ziemię, ty nie masz jej złapać. Ty masz ją, to, ty masz ją zabezpieczyć, żeby przeciwnik, czyli atakujący, jej nie dotknął. I nagle patrzę, a zrobione jest coś takiego, oczywiście z tą taką, wiecie, że mamy ziomeczka grającego i nagle słyszymy jego myśli, że o, zadaniem nie jest wcale zebrać piłki, zadaniem jest ochronić piłkę przed atakującym. A ja mówię, kurna, exactly that. I gdy widzę, jak on to robi, mówię, no, no, no tak to się robi na meczu. Co więcej, to taki troszeczkę element dumy dla zbierających, że obrońców, że nie musisz podskoczyć, tylko że samym, samą trochę ruchem ciała jesteś w stanie sprawić, że ta piłka spadnie na ziemię i tą po prostu tak bierzesz. To jest zajebiste uczucie. Albo oczywiście, że zabezpieczasz ją i wtedy młody bierze jakiś rozgrywający i rusza dzięki temu szybszy atak. Ale znowu, to są piękne, małe rzeczy, które sprawiają, że ten jeden mecz jest, jest bardzo wciągający. I naprawdę jest wciągający, mimo tego, że oczywiście doprowadzamy do hiperboli. Za dużo punktów straty, za mało punktów straty, za szybkie jakieś tam rzeczy, ale Żaden moment nie jest w tym filmie, kiedy przesada, ta hiperbola jest na tyle duża, żebym ja się poczuł jak w Tsubasie, że piłka leci, zakręca, czy piłka znika, albo tam gdzieś kiedyś było, że a, było na przykład trzech ziomeczków w Tsubasie, wyskakiwali w powietrze i nie było widać piłki. Nie, nic z tych rzeczy nie ma. Tutaj możesz narzekać, że momentami piłka się wydaje odrobinę za duża, ale nie! Ogromny naturalizm tego filmu jest taki, że moim zdaniem kupujesz go w stu procentach. Żeby nie było, to nie jest genialny film. Ale to, co może was trochę wyrzucić z niego, to to, że to jest ponad dwie godziny i gdyby wziąć sam mecz, to może siedemdziesiąt minut by trwał. I moim zdaniem sam mecz, bez tego, co się dzieje, bez historii żadnego zawodnika, dla mnie byłby wciągający. Dla mnie to byłby świetny film. Przyznaję się wam bez bicia. Mimo tego, że nie poznałbym bohaterów, że nie zrozumiałbym, dlaczego ten odzywa się tak, dlaczego ten nasz rozgrywający tak bardzo się stara i tak dalej. Kompletnie bym tego nie zrozumiał. Ale mecz sam w sobie byłby tak świetnie wyreżyserowany, tak pięknie animowany, że wciąż musiałbym powiedzieć, że to jest pozytywny film. Powiedziałbym, że tylko dla nas koszykarzy, ale powiedziałbym wow, zajebiście. Ponieważ animacja w dodatku jest naprawdę... O, jaka płynna, o, jaka cudowna. Właśnie mówię o tym ruchu, e, o tym piwocie centra. O, to było naprawdę... Wiecie, są czasem momenty, w... każdy będzie miał swój sport. Niektórzy powiedzą, a przerzucenie biegu przez jakiegoś tam sportowca, albo wejście w zakręt przez jakiegoś tam kierowcę, a że gdzie, gdzie osoba, która się na tym zna, ona zobaczy taką płynność, która jest, jest poetycka, która jest jak balet. Więc ja ten balet w kilku momentach zobaczyłem i mówię, o wow, to były takie prawdziwe, prawdziwe ciarki, prawdziwą taką emocję, która mówiła, że ja jestem w tym meczu, ja tam dołączałem do nich. Ale no poza tymi sześćdziesięcioma minutami mamy sześćdziesiąt minut tego backstory i tych y, innych motywacji i film troszeczkę nie umie się zakończyć, bo powinien się zakończyć z ostatnim gwizdkiem, a on tam troszeczkę nam robi jeszcze do powiedzenia. Do powiedzenia, które jest o dziwo całkiem ciekawe, ponieważ jeżeli weźmiemy, że głównym bohaterem jest nasz rozgrywający Ryota Miyagi i jego czwórka kumpli, nawet nie do końca kumpli, to jest drugo, drugoplanowi bohaterowie. No to w tym filmie dostajemy jeszcze przeciwników, którzy są nie demonami i szanuję to mega, że nie są pokazani jako złole, jako złość, nie wiem, zabójcy, wiecie o co chodzi, tylko że nawet charakter mają i walka między nimi to nie jest walka zło kontra dobro, tylko dobrzy zawodnicy, dobrzy zawodnicy, wzajemny szacunek, wzajemna próba jakiegoś sprawdzenia się bardziej. Jest to takie wciągające. Nawet dostaje jeden z zawodników przeciwnej drużyny taki fajny też backstory, który trochę wyjaśnia jego motywację, bardzo Tsubasa style, ale dodaje mu trochę takiego elementu trójwymiarowości. Ale poza drużynami dostajemy kilka postaci. No jest trener, no już mówiłem, trenerzy, kretyni, bez dwóch zdań. To w ogóle nie ma dyskusji. Ja rozumiem, że Próbujemy dramatyzować jak w piłce nożnej, próbujemy dramatyzować jak w shonenie, czyli jak w walce, prawda? <gasps> Złapał miecz teraz i teraz będzie super potrójne cięcie czegoś tam, ale moim zdaniem koszykówka jest na tyle szybkim sportem, że bardzo ciężko jest to odtworzyć i najczęściej to jest, to nie działa przy tych trenerach. To naprawdę nie działa, trenerzy są najsłabszym momentem, ale także członkowie rodziny. I tutaj pojawia się tylko mama naszego Miyagiego i tylko ona ma jakąś fajną historię. To jest ciekawa znowu rzecz, ponieważ bardzo często tutaj mamy idealizację na zasadzie, okej, skoro nasz, e, nasz Miyagi, nasz, nasz główny bohater miał jakąś smutną przeszłość, to musimy kogoś wyidealizować. A to nie. Ja muszę przyznać, że rodzina, która została stworzona, jest bardzo prawdziwa, taka mięsista, mimo tego, że oczywiście możemy tu poirytować, tam poirytować, ale normalne jest, nie idzie w bardzo sztampowe jakieś rozwiązania mamy, która jest comic reliefem, która się ciągle śmieje, albo mamy, która się poświęca za wszystko i w ogóle, wiecie, ma kolana zdarte. Ja wam nie będę zdradzał to, co się dzieje, ale ta relacja ta, tej trójki, tej czwórki, nie chcę wam zdradzać jak dużej ilości osób, jest fascynująca, jest bardzo bliska dla nas, dla nas jako dla widzów. Zatem, gdybym miał próbować to podsumować, to bym wam powiedział, po pierwsze, znakomite anime. Po drugie, znakomity film animowany ogólnie. W tym momencie to jest kandydat do mojej topki roku, jeżeli chodzi o najlepsze filmy animowane. Świetna ścieżka dźwiękowa. Naprawdę znakomita ścieżka dźwiękowa, która pięknie z tym akompaniuje. Świetne oddanie emocji koszykarskich. To wciąż nie będzie najlepszy film koszykarski. Tutaj to jest Gra o honor albo He Got Game, film Spike'a Lee z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku z Rayem Allenem i Denzelem Washingtonem, gdzie na końcu kończy się pojedynkiem Denzel kontra Ray, gdzie wedle scenariusza był pewien wynik, ale on im dał na początku, żeby sobie pograli i to tam zaczął kręcić. Nagle okazało się, że wyszedł ten element rywalizacji. Tu jeden łokieć poszedł, coś tam i nagle bum! I zmienili scenariusz i zrobili z tego coś całkiem, e, całkiem innego i super to wyszło swoją drogą. Inna sprawa właśnie, łokcie, które tu się pojawiają. E, pojawiają się sztuczki, które ja znam jako osoba, która próbowała niektóre rzeczy robić, które są nie do końca legalne. I to jest super. Te wszystkie małe rzeczy pokazują, że osoba, która pisała to anime, rozumie sport koszykówki, rozumie miłość do tego sportu. Jeżeli miałbym to porównać do jakichś filmów, to ja miałem w tym filmie, poza tym, że jest za długi, jeżeli weźmiemy o tą, te porównania, które zaraz wam podam, ale miałem to skojarzenie z filmami e, Kickboxer, e, Bloodsport, Krwawy Sport, prawda? I te wszystkie lata osiemdziesiąte, gdzie mieliśmy miłość do trenowania, do zostania najlepszym, najlepszym z najlepszych swoją drogą, też mieliśmy taki filmik, tylko że tutaj znacznie lepsza jakość, prawda? Bo tak jak tam, nie wiem, kung fu, judo, karate kid i tak dalej, to było ważne jako, jako piękno, jako rozwijanie siebie i tak dalej, tak tutaj ta miłość do koszykówki jest widoczna w każdym kadrze. Ty kupujesz to, że ci te, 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 te ziomeczki, które grają ze sobą, O, oni wie, to, to, że to nie są tylko wydmuszki, które są zrobione po to, żebyśmy mogli zrobić efektowną walkę, efektowną, efektowną czapę, jak to mówiłby pewnie Ryszard Łabędź, albo efektowny dunk, no nie? Slamadana. Tylko to są faktycznie ludzie, którzy mogliby się tak zachować. Ile tutaj mamy layupów, albo nie tyle layupów, tylko nawet takich rzutów o tablicę spod kosza. Ja mówię, kurna, ja, ja się jaram, bo to jest po na przykład dobrej akcji, po dobrym pick and rollu i tak dalej, ale a, wie, taki powiedziałbym above the rim zrobiłby tego slam. Słabsze filmy koszykarskie zrobiłyby ła, trzydzieści slamów, coś tam. Albo nie wiem, no mnóstwo filmów ma tak, że na przykład tylko kręci kilka rzutów z jednego miejsca, a potem nawet nie pokazuje, jak ta piłka leci. A tutaj nie mamy tego. Więc mega się cieszę. Dobra, więc ogólnie powinienem wam podziękować, że wysłaliście na mnie, mnie na ten film. Chociaż inaczej, że ja e, jakoś w grudniu zobowiązałem się, że w tym roku każde anime, które trafia do kina, ja idę do kina. Ale z drugiej strony... Z drugiej strony tak się cieszę, że dałem się przekonać wam, bo nie wierzyłem. Za cholerę, wciąż tak naprawdę częściowo nie wierzę, jak ten ziomek mógł tak dobrze oddać koszyk, oddać moje uczucia. Bo tam są rzeczy, na przykład zachowują się małe dzieci i tak dalej, na przykład małe dzieci, które biorą koszykówkę w inny sposób. A ja tak, kurwa, no miałem tak. Tak bliski jestem na przykład do tego nerwowego grania w kosza, do wkurzania się, do stresu psychicznego przy rzucie wolnym i tak dalej. Te wszystkie rzeczy są tutaj zawarte. Oczywiście one zwalniają grę i przez to możesz powiedzieć, tak się nie dzieje w grze i tych zwolnień jest mnóstwo, ale nigdy nie czujesz, że one ci psują emocje. One dodają ci jakości temu filmowi. One dodają ci miłości, która w tym filmie bije z każdej, każdej klatki, która sprawia, że ty na końcu, znaczy no ja miałem jedno, ja po prostu oglądałem film i mówię, kurna, ja idę grać w kosza. Choćby nie wiem co, kolana bolą, kostki bolą, kręgosłup boli, ja idę grać w kosza i jak tylko będzie mniej niż czterdzieści pięć tysięcy stopni na dworze, ja idę z piłką porzucać. Muszę, muszę porzucać, bo ten, ten film tak mnie naładował energią. Zatem z taką energią kończę wam ten film i przekazuję. Idę z tą energią do was, żebyście wy także poszli na ten film, jeżeli go widzieliście, polecili kolejne anime, wiecie, że ja lubię czytać te wasze komentarze. Mam nadzieję, że zajarali się chociaż troszeczkę koszykówką. Jeżeli ktokolwiek zajarał się koszykówką po obejrzeniu, po przeczytaniu tej mangi i tak dalej, to dajcie mi znać, bo to dobrze. Ja się po prostu cieszę, że ktoś się będzie znał i będzie uprawiał ten przepiękny, wspaniały, genialny sport. Tyle zatem z mojej strony. Wam bardzo dziękuję. Zmęczyłem się. Kurczę, dwadzieścia pięć minut teraz pokazuje mi kamera, więc odpocznijmy, kulon śpi. Widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.